Wczoraj w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wejherowie obchodzono uroczystość z okazji Narodowego Dnia Niepodległości. Była to okazja do wręczenia strażakom awansów oraz nagród za ich pracę. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Wejherowie gościła wczoraj wyjątkowe wydarzenie, które jednoczyło strażaków z trzech powiatów, czyli strażackie obchody Dnia Niepodległości.
W dniu dzisiejszym jako współorganizator uroczystości wraz z Komendą Powiatową w Lęborku i w Pucku mieliśmy okazję do wręczenia nagród, wyróżnień, awansów dla strażaków z trzech naszych komend. Dzisiejsze święto jest takim podsumowaniem całego roku, w zasadzie półrocza, tak? No bo od maja też się trochę rzeczy działo. Rok intensywny, zresztą teraz każdy rok, który, że tak powiem, mamy okazję spędzać w tej służbie, jest coraz intensywniejszy, coraz więcej zadań wpada w zakres Państwowej Straży i Ochotniczej Straży Pożarnej.
Stąd też między innymi znaczna ilość wyróżnień, które oprócz awansów trafiły wczoraj do strażaków i ich partnerów za różne osiągnięcia.
Naprawdę robimy dużo, dużo rzeczy związanych z działaniami ratowniczo-gaśniczymi, ale też takich organizacyjnych. Mocno Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne są włączone w realizację ustawy o ochronie ludności, obronie cywilnej. I tutaj w temacie szkoleń, ale też teraz wykorzystywania środków, które daje nam ustawa o ochronie ludności, zakupy sprzętu, doposażenia i sprzęt ratowniczy, ubrania ochronne, ale też takie ubrania zabezpieczające.
A to wciąż tylko część zadań, w których strażaków wspierają także jednostki ochotniczych straży pożarnych. Ich przedstawiciele zostali także wyróżnieni za swoje dotychczasowe dokonania, a kilka z nich, w tym jednostka OSP Zalewo, otrzymało także decyzję o włączeniu do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Ta jednostka już jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczych, ale od kilku lat wprowadzono taką zasadę, że jednostka co 5 lat odnawia uprawnienia. To wynika z różnych uwarunkowań szkoleniowych, sprzętowych, dyspozycyjności i generalnie gotowości do działań.
Wczorajsza uroczystość była także okazją do złożenia licznych gratulacji na ręce komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku Jacka Niewęgłowskiego, który 11 listopada otrzymał z rąk prezydenta Karola Nawrockiego awans na nadbrygadiera.
Osobiście czuję dużą satysfakcję. Poprzez służbę w Gdyni, w Wejherowie przez ponad 7 lat i teraz niespełna 2 lata na stanowisku komendanta wojewódzkiego. Ta praca jest oceniana pozytywnie i to daje dużo satysfakcji. Ja mówię, to też jest wyróżnienie dla całego pożarnictwa pomorskiego, bo ja noszę te wyróżnienie, ale to jest docenienie. Naprawdę robiliśmy kawał dobrej roboty przez Ostatni lat. Ja też bardzo szczególnie i mile wspominam też lata w wejherowskiej komendzie.
Jak zażartował podczas swojego wystąpienia nadbrygadier, na jego nominacji generalskiej widnieją podpisy zarówno prezydenta, jak i premiera, a to ważny znak ponadpartyjnej zgody i uznania dla jego dotychczasowej pracy, która, miejmy nadzieję, będzie obfitować w jeszcze więcej sukcesów pomorskich strażaków.